Serial Lulu zyskał sobie grono wiernych fanów, którzy z radością śledzili losy Lucyny Makowskiej. Pełna ciepła i humoru produkcja nie doczeka się jednak kolejnego sezonu. Co stoi za tą decyzją? Lulu to ciepła i pastelowa produkcja, która opowiadała losy Lucyny Makowskiej, Anna Dereszowska, w jej walce o samodzielną karierę cukiernika. Jak się okazuje, serial nie doczeka się kontynuacji. Według portalu wirtualnemedia.pl jest to efekt dalszych zmian, które w telewizji Polsat wprowadza nowy dyrektor programowy, Edward Miszczak. Serial gromadził przed telewizorami niespełna pół miliona widzów, lecz mimo to doczekał się wiernych fanów. Produkcja powstała jednak jeszcze za czasów poprzedniego zarządu, co mogło rzutować na decyzję o zakończeniu emisji. Jak podaje portal, według danych Nielsena, średnia widownia premierowych odcinków produkcji wyniosła 459 tysięcy osób. Przełożyło się to na 3,55% udziału w rynku wśród wszystkich widzów, 4,60% w grupie od 16 do 49 oraz 4,15% w grupie od 16 do 59.